Kiedy mój brat skończył osiemnaście lat, rodzice podarowali mu luksusowy samochód. A ja? Rachunki, rachunki i jeszcze więcej rachunków do opłacenia za dom. Kiedy zapytałam ich o tę różnicę, po prostu powiedzieli. To jest całkowicie sprawiedliwe, ponieważ... Zanim zaczniemy historię, jeśli lubisz nasz kanał, zasubskrybuj go, aby pomóc nam osiągnąć pięć tysięcy subskrybentów. A teraz zapraszamy do historii z niespodziewanym zakończeniem. Od małego nauczyłam się, że w moim własnym domu nie jestem priorytetem. Nazywam się Karina i dorastałam razem z moim młodszym bratem, Maksymem. Odkąd sięgam pamięcią, zawsze była między nami ogromna różnica w traktowaniu. Moi rodzice byli z niego niesamowicie dumni. Cokolwiek Maksym zrobił, było celebrowane jak wielkie osiągnięcie. Gdy dostawał przeciętne oceny w szkole, tata bił brawo i mówił: Świetnie, Maksym. Jesteś na dobrej drodze. A ja? Mogłam mieć najlepsze wyniki w klasie, a jedyną odpowiedzią, jaką dostawałam, było: to minimum, którego się od ciebie oczekuje. Kiedy on bawił się w ogrodzie, ja zmywałam naczynia. Gdy wychodził ze znajomymi, ja sprzątałam dom. Jeśli Maksym zapomniał pościelić łóżko, musiałam to zrobić za niego, bo według mojej mamy dziewczynki muszą być bardziej odpowiedzialne. Dorastałam w przekonaniu, że może, jeśli będę się wystarczająco starać, pewnego dnia moi rodzice zobaczą mnie z taką samą troską, z jaką patrzyli na mojego brata. Ale ten dzień nigdy nie nadszedł. Wręcz przeciwnie, z każdym rokiem różnice między nami stawały się coraz bardziej widoczne. Na osiemnastą urodziny Maksyma moja mama zorganizowała w domu wielką imprezę. Był tort, dekoracje, goście i stół pełen prezentów. Pomagałam we wszystkim. Przygotowałam salon, obsługiwałam gości i uśmiechałam się, udając, że nic mnie to nie obchodzi. Aż nadszedł moment, który zmienił moje życie. Mój tata wygłosił wzruszającą przemowę o tym, jak wspaniałym młodym człowiekiem jest Maksym, a na końcu wręczył mu srebrny kluczyk. To prezent na twoją świetlaną przyszłość, powiedział, wskazując na garaż. Tam stał on luksusowy samochód. Nowy. Idealny. Coś we mnie pękło. Czekałam do końca imprezy i z całym możliwym opanowaniem zapytałam. Tato, mamo. A ja? Kiedy skończyłam osiemnaście lat, nie dostałam nic. Właściwie to zaczęliście kazać mi płacić rachunki za dom. Dlaczego taka różnica? Mama spojrzała na mnie z zimnym uśmiechem i odpowiedziała, jakby to było coś oczywistego. To jest całkowicie sprawiedliwe, ponieważ... I wtedy zrozumiałam, że dla nich nigdy nie będę kimś ważnym. Nigdy nie będę traktowana tak jak Maksym. Ale po raz pierwszy w życiu coś we mnie się obudziło. Nie zamierzałam tam zostać na zawsze. Moja mama dokończyła zdanie, jakby przekazywała mi jakąś wielką życiową lekcję.
To jest całkowicie sprawiedliwe ze względu na to, jaką rolę pełnisz w tym domu. Zawsze byłaś odpowiedzialna, Karina. Zawsze dbałaś o wszystko. A Maksym? On jest inny, potrzebuje wsparcia w życiu. Wsparcia? Luksusowy samochód to było wsparcie? Stałam tam, próbując przetrawić jej słowa. Czy naprawdę coś znaczyłam w tym domu? A jeśli tak, to tylko jako osoba, która rozwiązuje problemy, bierze na siebie odpowiedzialność i nigdy o nic nie prosi. Poczułam ścisk w gardle, ale przełknęłam ślinę. Wiedziałam, że jeśli zacznę protestować, czeka mnie tylko kolejna fala upokorzenia. Więc nie powiedziałam nic. Tego wieczoru, gdy wszyscy świętowali z Maksymem, zamknęłam się w swoim pokoju i spojrzałam na stolik obok łóżka. Leżały tam rachunki, które musiałam zapłacić do końca miesiąca. Tak, bo kiedy ja skończyłam osiemnaście lat, nie dostałam ani przyjęcia, ani prezentów, ani nawet miłych słów. Zamiast tego usłyszałam wykład o tym, że jestem już wystarczająco dorosła, by dokładać się do domowych wydatków. I tak zaczęłam płacić za część czynszu, rachunki za prąd, wodę, a nawet jedzenie. Moja wypłata z pracy na pół etatu, którą kiedyś marzyłam odkładać na studia, znikała, zanim zdążyłam ją zobaczyć. I akceptowałam to. Zawsze akceptowałam. Bo wmówiono mi, że to mój obowiązek. Ale teraz, patrząc na Maksyma śmiejącego się, obejmującego rodziców i ściskającego w dłoni kluczyki do samochodu, poczułam w sobie palący gniew. Jeśli byłam taka odpowiedzialna, to dlaczego moja odpowiedzialność służyła jedynie temu, by ułatwiać życie innym? Tydzień później sytuacja stała się jeszcze gorsza. Maksym, zachwycony nowym samochodem, zaczął codziennie wychodzić. Wracał późno, wydawał pieniądze bez zastanowienia i oczywiście nie pomagał w domu w najmniejszym stopniu. Pewnego wieczoru wróciłam do domu wykończona po pracy. Zgodziłam się na dodatkową zmianę, żeby zarobić na swoją część rachunków. Zastałam mamę na kanapie, oglądającą telewizję. Wzięłam głęboki oddech i zapytałam. Mamo, naprawdę uważasz, że to sprawiedliwe? Że ja pracuję tyle godzin, żeby opłacić rachunki, a Maksym może po prostu się bawić? Wyłączyła telewizor i spojrzała na mnie z irytacją. Przestań już, Karina. On jest mężczyzną. Mężczyźni mają większe wydatki, większą przyszłość. Ty zawsze byłaś niezależna, zawsze dawałaś sobie radę. Maksym wciąż musi znaleźć swoją drogę. A kto zadba o mnie? Kto się martwi o moją przyszłość? Mój głos lekko zadrżał. Mama tylko przewróciła oczami i ponownie włączyła telewizor. Wtedy zrozumiałam. Nikt nigdy się o mnie nie zatroszczy. Nikt nigdy mnie nie uratuje. Jeśli chciałam zmienić swoje życie, musiałam zrobić to sama.
Następne dni były koszmarem. Podczas gdy Maksym paradował po mieście swoim nowym samochodem, wychodził ze znajomymi i wydawał pieniądze bez ograniczeń, ja tkwiłam w mojej wyczerpującej rutynie, praca, rachunki, dom. Ale tym razem coś się we mnie zmieniło. Za każdym razem, gdy robiłam przelew na czynsz, za każdym razem, gdy rezygnowałam z własnych wydatków, żeby na stole nie zabrakło jedzenia, czułam, jak narasta we mnie gniew. Ostateczny przełom nastąpił w sobotnią noc. Maksym wrócił późno, głośno się śmiejąc, z ubraniami przesiąkniętymi zapachem alkoholu. Kończyłam właśnie zmywać naczynia po kolacji, gdy wszedł do kuchni i otworzył lodówkę. Hej, Karina, powiedział, wyciągając butelkę wody. Potrzebuję pieniędzy na paliwo. Pożyczysz mi? Zamarłam. Moje palce zacisnęły się na namydłonym talerzu, który trzymałam w dłoniach. Chcesz, żebym zapłaciła za paliwo do twojego luksusowego samochodu? Mój głos był cichy, ale stanowczy. Wzruszył ramionami, jakby to była błahostka. Pracujesz, prawda? Moja mama, która siedziała w salonie i słyszała rozmowę, postanowiła się wtrącić. Karina, przestań być skąpa. Twój brat tylko prosi o przysługę. Jesteś dojrzalsza, lepiej radzisz sobie z pieniędzmi niż on. Wtedy wybuchłam. Wytarłam ręce i podeszłam do salonu, zatrzymując się tuż przed nią. Powiedz mi coś, mamo. Co się stanie, jeśli w tym miesiącu nie zapłacę rachunków? Zmarszczyła brwi. Co za głupie pytanie, Karina. Jeśli nie zapłacisz, nie będziemy mieć prądu, wody, stracimy dach nad głową. Zaśmiałam się. Gorzko. Z rezygnacją. A jeśli Maksym nie zapłaci za paliwo? Cisza. Mama odwróciła wzrok. Maksym mruknął coś pod nosem. Właśnie tak. Kontynuowałam. To ja utrzymuję ten dom. To ja jestem tu jedyną osobą, która bierze odpowiedzialność. Jeśli ja nie będę pracować, stracicie wszystko. Jeśli Maksym nie zrobi nic, po prostu nie pojedzie na kolejną przejażdżkę. Widzisz teraz różnicę? Mama prychnęła zirytowana. Przestań dramatyzować, Karina. Zawsze lubiłaś pomagać, więc przestań narzekać. Lubić pomagać to jedno. Być wykorzystywaną to drugie. Rzuciła mi ostre spojrzenie, ale było mi już wszystko jedno. Ciężar lat niesprawiedliwości zmienił się w coś nowego, jasność. W końcu zrozumiałam. Oni nigdy się nie zmienią. Nigdy nie będą traktować mnie jak córki, jak kogoś ważnego. Bo dla nich byłam tylko fundamentem, na którym wszystko się opierało, podczas gdy Maksym cieszył się życiem. I w tym momencie podjęłam decyzję. Nie zostanę tu na długo.
Po tej rozmowie coś we mnie się zmieniło. Przestałam usprawiedliwiać zachowanie moich rodziców. Przestałam czekać na uznanie. A przede wszystkim przestałam wierzyć, że moim przeznaczeniem jest tkwić tutaj, utrzymując ten dom, podczas gdy Maksym żyje jak król. Ale nie mogłam po prostu spakować się i odejść z dnia na dzień. Nie miałam oszczędności, nie miałam dokąd pójść. Więc zrobiłam to, co zawsze umiałam najlepiej, zaplanowałam wszystko. W kolejnych tygodniach ograniczyłam swoje wydatki do minimum. Jeśli wcześniej czasem kupowałam coś dla siebie, teraz odkładałam każdy grosz. Zaczęłam brać dodatkowe zmiany w pracy, mówiąc, że potrzebuję więcej pieniędzy, by pomóc w domu, co sprawiło, że mama uśmiechnęła się z zadowoleniem, nie podejrzewając niczego. A w międzyczasie szukałam okazji. Zawsze marzyłam o studiach, ale to marzenie było odkładane na później, bo wszystkie moje pieniądze szły na domowe rachunki. Tym razem postanowiłam zrobić inaczej, zaczęłam szukać darmowych kursów, stypendiów, czegokolwiek, co dałoby mi szansę na zmianę. Po tygodniach prób przyszła odpowiedź, miejsce w programie edukacyjnym z zakwaterowaniem w innym mieście. List z akceptacją dotarł w zwyczajny dzień. Czytałam go i czytałam, aż słowa zaczęły mi się zlewać. Serce waliło mi w piersi. To była moja szansa. Mój bilet do nowego życia. Ale wiedziałam, że jeśli powiem rodzicom, zrobią wszystko, by mnie zatrzymać. Zawsze tak robili. Zawsze przypominali mi, że jestem potrzebna w tym domu. Więc zrobiłam jedyną rzecz, która mogła zagwarantować mi wolność, nie powiedziałam nikomu. W kolejnym miesiącu, gdy Maksym paradował swoim samochodem, a moi rodzice myśleli, że po prostu więcej pracuję, ja w ciszy organizowałam swoją ucieczkę. Znalazłam mały pokój do wynajęcia w pobliżu uczelni. Kupiłam bilet na pociąg w tajemnicy. A w przeddzień wyjazdu zrobiłam coś, czego nigdy wcześniej nie robiłam, zapłaciłam tylko swoją część rachunków. Następnego ranka, gdy mama przyszła do mojego pokoju, żeby zawołać mnie do mycia naczyń, zastała pustą przestrzeń. Na łóżku zostawiłam jedynie kopertę z krótką notatką. Odchodzę, by żyć własnym życiem. Teraz możecie zobaczyć, jak to jest płacić własne rachunki. Powodzenia. A potem, nie oglądając się za siebie, wsiadłam do pociągu i ruszyłam w stronę nowego życia. Pierwsze miesiące z dala od domu były trudne. Nie miałam nikogo, kto by mnie wspierał, ani żadnych oszczędności. Ale po raz pierwszy w życiu każdy mój wysiłek był dla mnie samej, a nie po to, by utrzymywać kogoś, kto nigdy mnie nie doceniał. Pracowałam w ciągu dnia, a wieczorami studiowałam.
Na początku mieszkałam w maleńkim pokoju, dzieląc łazienkę z trzema innymi dziewczynami, które tak jak ja próbowały stanąć na własnych nogach. Nie było łatwo, ale to była wolność. Tymczasem wiadomości od mojej matki nie przestawały przychodzić. Karina, co to ma znaczyć? Jak mogłaś nas tak zostawić? Uważasz, że to sprawiedliwe? Twój brat nie umie sobie poradzić z rachunkami. Zawsze byłaś taka odpowiedzialna. Wróć do domu, a wszystko naprawimy. Zignorowałam je wszystkie. Pierwsze oznaki, że moja nieobecność naprawdę coś zmieniła, pojawiły się po trzech miesiącach. Pewnej nocy dostałam krótką wiadomość od Maksyma. Odcięli nam prąd. Co mam zrobić? Spojrzałam na ekran telefonu i uśmiechnęłam się. Zapłać rachunek. Nie odpisał. Z czasem wiadomości od moich rodziców stawały się coraz rzadsze. W końcu zaczęli mierzyć się z konsekwencjami tego, że nigdy nie nauczyli Maksyma odpowiedzialności. A ja? Nadal się rozwijałam. Kilka lat później skończyłam studia. Znalazłam dobrą pracę, miałam własne mieszkanie i wreszcie żyłam tak, jak zawsze chciałam. Karina, która kiedyś dźwigała rachunki tego domu na swoich barkach, już nie istniała. Teraz byłam panią własnego losu. Aż pewnego dnia odebrałam niespodziewany telefon. To była moja matka. Odebrałam odruchowo, ciekawa, czego może ode mnie chcieć po tylu latach. Karina, jej głos brzmiał zmęczono. Musimy porozmawiać. O czym? O twoim powrocie do domu. Zaśmiałam się cicho, nie dowierzając. Mamo, nie mieszkam tam od lat. Ale sytuacja się zmieniła. Twój brat. Maksym stracił samochód, popadł w długi i teraz mamy problemy z opłaceniem rachunków. Zawsze byłaś taka odpowiedzialna. Wiesz, że nie możesz nas tak zostawić. Zamknęłam oczy na sekundę, czując mieszankę litości i gniewu. Naprawdę sądzili, że wrócę? Że rzucę wszystko, żeby ratować brata, który nigdy nie zrobił nic dla mnie? Wzięłam głęboki oddech, zanim odpowiedziałam. Bardzo mi przykro, mamo. Ale przez te lata nauczyłam się czegoś ważnego. Czego? Uśmiechnęłam się. Że sprawiedliwość, prędzej czy później, zawsze nadchodzi. I oto macie swoją. Rozłączyłam się. I tym razem wiedziałam, że naprawdę jestem wolna.